Nieczęsto zdarza się, aby rodzice uczniów zamienili się w aktorów. Tak było właśnie w Szkole Podstawowej numer cztery, a w zasadzie na scenie kina Syrena, gdzie w poniedziałkowy wieczór dziewiętnastego grudnia wystawiono widowisko jasełkowe Zanim przyjdzie Bóg.
Zatrzymajmy się na chwilę, a zwykłe, codzienne sprawy odsuńmy na bok, by wspólnie patrząc na gwiazdę betlejemską przeżywać cudowną tajemnicę cichej nocy, która miała miejsce ponad dwa tysiące lat temu.
To ty, Panienko jedyna, urodzisz Bożego Syna i nadasz mu imię Jezus. Ach, i nie lękaj się już, bo mimo, że jesteś uboga, znalazłaś łaskę u samego Boga.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Długa ta nasza droga, przydałaby się choćby podłoga, a tu nie zależy nikomu, by nas wziąć do swego domu. Wszystko dlatego, żeśmy w nędzy, bez portfela i pieniędzy.
Józefie, już jestem zmęczona i czuję, że na mnie już pora.
Wytrzymaj, Maryjo, jeszcze, z pewnością ktoś przyjmie nareszcie mężczyznę i kobietę rodzącą. Pewnie to mówię, choć śpiąco.